I'ma keep it rising. Say keep going higher, I keep going higher.
A więc ym, nazywam się Amber.
Mio?
Tak, wasza wysokość?
Odeślij proszę Jasmine.
Mm, oczywiście, jak sobie życzysz.
Dziękuję. Mój mąż długo już nie powłada tymi ziemiami. A mój naiwny syn sądzi, że całe bogactwo i władza przypadnie mu. <laughs> Faceci są tacy naiwni.
Ma do zaoferowania.
Dobra.
<laughs>
Brzmi jak dobra oferta.
Nikt nie pytał.
Tylko szkoda, że jest tak niepokonany i sławny, że nawet nie wiedziałem o jego istnieniu.
No!
Dobrze, królowo.
Tak, panie? Ja? Ja mam do zaoferowania swoje ziemie, które nie dość, że są bogate w przeróżne surowce mineralne, to jeszcze...
Nikt nie pytał.
Kur...
Więc...
Aha, to od nowa. Myślałam, że kontynuacja.
Ja, ja pierdolę.
No co, nagrałyśmy już tamtą scenę.
Ach, dobra. Nikt nie pytał, Piotrek!
W takim... Mm, moja przyjaciółka ma brata, który jest tak wkurwiający, że ja nie potrafię tego wytrzymać. Rozumiesz to? Czy ty to rozumiesz?
Nikt nie pytał.
Jestem kurwa jedynakiem, reszta mojego rodzeństwa spłynęła na stosie.
Ja po prostu nie wiem. Normalnie nosa bym mu złamała, gdybym mogła.
Już raz to zrobiłaś.
Skąd ty tym wiesz?
My potrzebujemy bogactwa. Hmm. Rozumiem. Dziękuję, dziewczyny. Możecie odejść. E, tak jest, królowo. Co wy tu robicie?
Co my zrobimy?
Dobra.
Jak powszechnie. Ależ oczywiście, nasz kraj nigdy nie wdał się w żadną wojnę.
Ha! Niby jakim cudem każdy kraj kiedyś po- wchodzi w ogień wojny.
Hm, nie mój. Jak wasza wysokość najwyraźniej nie wie. Jest... <laughs> No
Mm, ale ci chyba naparuje.
No bo ta bułka paruje.
Księżniczko Ksaudri, wyjdź za mnie.
Pierdalaj, stary pijaku!
Mam kurwa siedemnaście lat.
Nie? On ma naprawdę siedemnaście.
siedemnaście. Tak.
O kurwa, ja myślałam, że on ma z trzydzieści.
Średniowiecze, mordo.
Aha, no w sumie to fakt. A więc jestem Amber i jestem księżniczką.
O nie.
Aha, <laughs> okej.